Witam Państwa serdecznie. Łukasz Piosik, radny miasta Złotowa. Kochani mieszkańcy miasta Złotowa. Dzisiaj w takiej sprawie chciałbym Państwu pokrótce zreferować, do czego doszło na ostatniej sesji Rady Miasta w Złotowie. Otóż nieformalna lub też nienazwana jeszcze grupa 9 radnych, w których imieniu oficjalnie już podpisuje się radny Stanisław Wełniak, wprowadziła zmiany do budżetu, które moim zdaniem spowodują podważenie całej uchwały budżetowej na rok 2020 właśnie przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Śmiem wręcz przypuszczać, że grupa radnych wprowadzających zmiany będzie próbować w takiej sytuacji zepchnąć winę na skarbnika i burmistrza, ale to okaże się wkrótce. Oczywiście to są tylko moje przypuszczenia. Oprócz takich zmian jak zdjęcie sfinansowania uzbrojenia terenów inwestycyjnych, co niektórzy radni powiedzieli krótko, niech inwestorzy sami się tym zajmą, lub remontu Domu Polskiego, chyba dotychczas najbardziej kontrowersyjnym tematem jest pomysł zainstalowania telebimu przed domem przedpogrzebowym. Telebim miałby relacjonować to, co dzieje się w środku podczas ceremonii ostatniego pożegnania zmarłych. No i tak, ja oczywiście nie zgadzam się z tym pomysłem. O tym mówią przede wszystkim media spoza Złotowa, bo jakoś nie widzę nagłaśniania poprzez te media, które zainteresowane ostatnio bardzo mocno są i promowaniem co niektórych radnych, i promowaniem tego, co się dzieje na sesjach, oczywiście w odpowiedni sposób. Dlatego bardzo, bardzo chciałbym tutaj Państwa poinformować o tym, co rzeczywiście się stało, bo oglądając materiał 6-godzinny z sesji Rady Miejskiej, oczywiście na pewno jest Państwu bardzo trudno wyciągnąć jakąkolwiek esencję. W mediach społecznościowych aż wrze, przynajmniej pod tymi informacjami, które ja podałem na początku, chociażby dzisiaj, moi drodzy, 91 udostępnień, nie mówię już o komentarzach na portalach typu e-Poznań, no jeżeli Poznań do nas takie informacje docierały. Ja dzisiaj chociażby wróciłem z Poznania i w Poznaniu nie tylko od znajomych, ale od różnych innych osób dowiedziałem się, że takie rzeczy jak u nas właśnie w Złotowie telebimy raczej nie mają miejsca gdzie indziej, przynajmniej o tym mi nie wiadomo. Jako wybrany przez Państwa radny Mówię jasno, stop. Dla mnie to hańba, wstyd dla miasta, kiedy rada wycofuje się z uzbrajania 36 hektarów terenów inwestycyjnych, a przegłosowuje instalację telebimu przed domem przedpogrzebowym. Jeśli się mylę, bardzo proszę komentować poniżej tego filmu. Przyjmuję wszystko na klatę, ja się nie boję, także jeżeli ktoś będzie chciał bezpośredni kontakt, podamy jeszcze maila, który bezpośrednio jest chyba każdy też do radnych, ale raczej większość moich wyborców, tych, którzy chcą się ze mną skontaktować, nie mają tego problemu. Jeżeli ktoś miałby wątpliwości, zawsze można na Facebooku napisać, można napisać na maila. No i teraz tak. Odnotowałem sobie, śmiech słychać nawet z Poznania. Naprawdę głosy krytyki dochodzą z wielu stron spoza Złotowa. Ja miałem przede wszystkim nadzieję, że grupa tych 9 radnych, przede wszystkim tych 9, bo nie wiem, czy wszyscy byli tak przekonani, ale z tego, co ja widziałem, głosowanie było jasne. 9 za, 6 było przeciwko. Cieszę, że chociaż tutaj była jasność i się nikt nie wstrzymywał. Miałem nadzieję, że grupa 9 radnych wycofa się z wprowadzenia tego dla mnie ośmieszającego, moim zdaniem, ośmieszającego nasze miasto pomysłu, jednak nic takiego się nie stało. Jutro rano zostanie złożony przeze mnie wniosek w biurze Rady o wprowadzenie do porządku obrad na kolejnej sesji Rady Miasta, chyba że radni zdecydują, że zwołamy sesję nadzwyczajną, bo uważam, że już powinniśmy powiedzieć stop ośmieszania naszego miasta. Punktu, w którym będzie można rozpatrzyć rozsądne wycofanie się z tego absurdalnego pomysłu. Oczywiście w konsultacji z prawnikiem. Chyba że wcześniej nieoficjalna koalicja sama zaproponuje inną drogę wycofania się z tak kuriozalnej propozycji. Proszę, udostępniajcie film, drodzy wyborcy. Niech mieszkańcy dowiedzą się, jak głosują radni. Reszta decyzji i pomysłów nowej koalicji, czyli tego, co zostało wprowadzone do propozycji nowego budżetu, który został złożony jako uchwała budżetowa, będzie wkrótce. Do zobaczenia.